Pojawiły się opisy jednych rodzin. Wchodzimy na www.slachetnapaczka.pl, wybieramy odpowiednią rodzinę.
W sobotnie popołudnie ulicami Chojnowa przeszedł marsz Szlachetnej Paczki. Wolontariusze uzbrojeni w czerwone balony i ulotki przekonywali, że warto pomagać.
Ten marsz, który się dzisiaj odbył 22 listopada, także w wielu miastach w Polsce, także i w Chojnowie, jest takim symbolem, bo właśnie w dzisiejszym dniu opisy rodzin będą opublikowane, będzie można do nich zajrzeć, zapoznać się z sytuacją konkretnych rodzin i przygotować dla nich pomoc.
Wystarczy wejść na stronę www.szlachetnapaczka.pl, wybrać rodzinę i stworzyć paczkę. Darczyńcą nie musi być jedna osoba, możesz zebrać znajomych z pracy lub szkoły i wspólnie stworzyć coś, co chociaż trochę wspomoże daną rodzinę.
Konkretne osoby, wolontariusze odwiedzają konkretne rodziny, sprawdzają, zapoznają się z sytuacją takich rodzin i tutaj celem projektu jest mądra pomoc, impuls do zmian. Impuls do zmian, który będzie niósł dla rodziny jakieś konkretne zmiany na przyszłość, impuls, który spowoduje, że sytuacja rodziny w przyszłym roku się odwróci.
Rodzin, które potrzebują naszej pomocy, jest ponad 18 tysięcy. Wolontariusze wciąż odwiedzają te rodziny i opisują ich sytuację na stronie internetowej. W Chojnowie takich rodzin jest już ponad 20.
Tutaj zespół 12 wolontariuszy, taki dostałem cel, żeby zebrać taką liczbę osób. Cel został osiągnięty. Odwiedziliśmy ponad 30 rodzin, już jest ponad 20 opisów rodzin do wglądu i zachęcam do zostania darczyńcą.
Pamiętajmy, że warto pomagać, szczególnie teraz w okresie przedświątecznym.